Z klasą. Celne pytania i błyskawiczne riposty. Kwadrans Akademicki. 15 minut argumentów, opinii i komentarzy o Uniwersytecie Zielonogórskim i Zielonej Górze. Władze uczelni, naukowcy i studenci odpowiedzą na wasze pytania. Kwadrans Akademicki.
W kwadransie akademickim gościmy dzisiaj profesora Jakuba Marcinowskiego, dziekana Wydziału Inżynierii Lądowej i Środowiska. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I będziemy rozmawiać o wielu rzeczach. Głównym tematem naszej rozmowy będzie rekrutacja, ale zaczniemy sobie też od tematu, który się z tą rekrutacją wiąże i o którym jeszcze przed programem rozmawialiśmy. Mowa o tym, że rząd niedawno ogłosił, że będzie otwierał zamknięte do tej pory zawody, no wśród nich będą różne, no prawnicy chociażby, notariusze, podobno też taksówkarze, ale wśród takich zawodów są też chociażby geodeci czy budowlańcy. I na początek ja się chciałem pana zapytać, pana dziekana, czy to dobrze, czy źle, że takie zawody się otwiera. I przede wszystkim chodzi mi o takich ludzi właśnie jak budowlańcy, bo to też jest taka skomplikowana materia. Chyba trochę bardziej niż kierowanie na przykład taksówką.
Kwestia ta wymagałaby bardzo obszernych komentarzy. Ja spróbuję tutaj streścić się możliwie bardzo. Na dzisiaj rzecz wygląda tak, że w przypadku budownictwa to te uprawnienia, które upoważniają do wykonywania wszelkich funkcji zawodowych, posiada w Polsce około 120 tysięcy, wśród nich około 5 tysięcy naszych absolwentów. 120 tysięcy osób.
Mhm.
Czyli tutaj trudno też mówić o jakimś zdecydowanym zamknięciu dostępu do wykonywania tego zawodu. To grono jest obszerne.
Mhm. Czyli to nie tak jak notariusze, prawnicy.
Tak, to nie jest jakaś taka specjalność elitarna, wprost przeciwnie. Czy pełne otwarcie do wykonywania zawodu jest możliwe? Myślę, że tak, ale jakiś mechanizm weryfikacji kwalifikacji musi istnieć. Czy to będzie mechanizm przez izby, tak jak teraz to się odbywa, czy jakiś inny wypracowany przez rząd, bo rozumiem, że coś takiego musi być wypracowane.
Mhm.
Nie może być takiego pełnego otwarcia, bo trudno sobie wyobrazić, żeby powiedzmy kierownikiem budowy Stadionu Narodowego był ktoś, kto świeżo ukończył studia. To
No ale z drugiej strony właśnie, czy inwestor będzie chciał zatrudnić taką osobę, czy to nie rynek zweryfikuje?
nie, firmy będą zatrudniały osoby, które jeszcze nie mają pełnych kwalifikacji, pełnego doświadczenia zawodowego, bo i na dzisiaj też zatrudniają. To nie jest tak, że ktoś nie znajdzie pracy. Znajdzie, ale ta praca będzie nieco niżej wynagradzana i oczywiście taka osoba nie będzie od razu desygnowana do jakichś robót bardzo odpowiedzialnych.
Mhm.
No tak ten mechanizm się odbywa. U nas to wiąże się z praktyką wieloletnią, praktyką w biurach projektowych, praktyką na budowie, to razem 4 lata, plus egzamin państwowy, dopiero się uzyskuje pełne uprawnienia.
Mhm. A z drugiej strony, patrząc na to, co rząd robi, jak pan słyszy, że do 67 roku mielibyśmy pracować, no, to przede wszystkim dotyczy tych, którzy są teraz na studiach i młodszych ludzi. To jest możliwe, żeby taki inżynier budownictwa do 67 roku życia pracował tak pod względem zdrowotnym?
Tego bym się nie obawiał. To znaczy jest jedna kwestia, tutaj powiedzmy musiałby aktualizować badania wysokościowe tak zwane. No, ja znam takie sytuacje, że bywałem też jako konsultant na budowach i kierownik budowy już nie miał odwagi wchodzić gdzieś wysoko. Mówi: panie profesorze, niech pan sam tam pójdzie, bo ja już tak wysoko nie wchodzę. I to są jedyne przeszkody. Natomiast ten bagaż doświadczeń, jaki taka osoba 60-paroletnia posiada, jest olbrzymi i to jest niezwykle cenny kapitał. Inspektorem nadzoru budowy A2 miałem okazję poznać tego pana. Był pan jeszcze bardziej wiekowo zaawansowany, no ale on zbudował kilkaset kilometrów autostrad i w Europie, i w Afryce Północnej, także no ten A2.
Mowa o właśnie autostradzie, nie o budynku.
Mowa o autostradzie A2, tak.
Dobrze, dobrze. Tutaj te uprawnienia, o których też rozmawialiśmy, wiążą się ze studiami z kolei na Uniwersytecie Zielonogórskim, bo żeby takie uprawnienia zdobyć, to trzeba takie studia ukończyć. Właśnie, w marcu zaczyna się z początkiem marca rekrutacja już na studia magisterskie i czy one też się cieszą dużym zainteresowaniem, bo rokrocznie, kiedy gdzieś tam spotykamy się w okolicach października, pan dziekan jest zawsze bardzo zadowolony z tego, jak budownictwo sobie dobrze radzi, jeżeli chodzi o rekrutację. I teraz czy na drugim stopniu studiów na Wydziale Inżynierii Lądowej i Środowiska w ogóle na wszystkich kierunkach też jest tak dobrze, czy jednak są problemy z tym, żeby zatrzymać tutaj absolwentów studiów inżynierskich?
Ten trend, bardzo korzystny dla nas trend wielu chętnych do studiowania na kierunku budownictwa trwa i mam nadzieję, że się potwierdzi w tej najbliższej rekrutacji. Przypominam, my rekrutujemy na drugi stopień po 7 semestrach, 7 semestrów trwa pierwszy stopień. No, nie chcielibyśmy narażać studentów na przerwę semestralną, wobec tego rekrutujemy już w lutym. Z tempa, w jakim składają dyplomy, bo to jest warunek oczywiście, żeby zakończyć studia, wynika, że wszystko będzie w najlepszym porządku, zarówno na budownictwo, jak i na inżynierię środowiska.
Mhm.
Przyjmiemy sporą liczbę kandydatów. Warto o czymś wspomnieć, bo to jest też moment historyczny. Po raz pierwszy rekrutujemy studentów w kierunku architektura i urbanistyka na drugi stopień. To jest pierwsza rekrutacja i tu też jest znakomicie, bo niemal wszyscy już złożyli dyplomy, tam jednostki jeszcze pozostały i mam nadzieję, że komplet studentów, czyli około 30, plus ewentualnie zrekrutowani z zewnątrz, no, będą stanowili ten trzon studentów drugiego stopnia na kierunku architektura i urbanistyka.
Mhm. A dlaczego na przykład warto wybrać się na takie studia magisterskie? Bo Wielu ludzi, których znam, ma też taki plan, aczkolwiek nie na tym wydziale. Ma taki plan, no skończę studia inżynierskie, pójdę do pracy i zaocznie sobie zrobię studia magisterskie. Jak jest lepiej według pana? Rozpocząć pracę, zdobywać doświadczenie, czy pójść jednak na te studia stacjonarne magisterskie?
Tu trudno mi doradzać wprost. Na pewno bardzo korzystnym mechanizmem, i my to obserwujemy, jest znalezienie pracy i już korzystanie z tego, bo to jest atut nieprawdopodobny. Jeżeli już ma się pracę i tak najczęściej się zdarza, że studenci już po trzecim roku, po szóstym, po siódmym semestrze zdobywają pracę, pracują, potem przedkładają dyplom inżynierski, ich kwalifikacje rosną, wobec tego ich gaża rośnie i ciągle mają to miejsce pracy. I co tutaj jest ważne, a propos uprawnień zawodowych, że już im biegną te lata, miesiące, lata do uprawnień.
Mhm.
I wtedy zarabiając, a wiadomo, że w budownictwie się dobrze zarabia, są w stanie pozwolić sobie na studiowanie w trybie niestacjonarnym, bo to czesne miesięczne nie jest jakąś tam barierą dla kogoś, kto już pracuje i zarabia jako inżynier budownictwa. I większość, sporo studentów wybiera tę drogę. Przy czym obserwujemy taki mechanizm, że już z tą pracą nie jest aż tak dobrze, jak było kilka lat temu, także to nie jest tak powszechne, jak było do niedawna, że niemal wszyscy wybierali właśnie tę drogę, że po inżynierskich szli do pracy, a trybem niestacjonarnym, mamy bardzo wielu chętnych do studiowania w trybie niestacjonarnym, robili te studia magisterskie.
Mhm. Właśnie, kiedy też konferencje prasowe rokrocznie są na uczelni, kiedy mamy te wyniki rekrutacji, to tam też jest taka tendencja, że coraz mniej ludzi wybiera się na te studia niestacjonarne. Czy jak to wygląda na Wydziale Inżynierii Lądowej i Środowiska?
My nie mamy powodów do narzekań, wręcz przeciwnie, tutaj liczba grup wzrosła na studiach niestacjonarnych. Mamy bardzo wielu chętnych i to właśnie w szczególności na drugim stopniu kształcenia. Na drugim stopniu kształcenia, ten mechanizm wyjaśniłem, czyli studenci już podejmują pracę, a potem decydują się na uzupełnienie wykształcenia, bo powtarzam, żeby uzyskać pełne uprawnienia budowlane, trzeba przedstawić dyplom magisterski.
Mhm. Tak.
Dyplom inżynierski nie upoważnia do uzyskania tych pełnych uprawnień budowlanych.
To bardzo ważna informacja. Trochę zmienimy temat, ale dalej pozostajemy na wydziale. Bardzo fajna, bardzo dobra informacja. Studenci pierwszego stopnia na kierunku architektura i urbanistyka kończą właśnie studia. To są pierwsi żacy, którzy zaczęli studia na tym kierunku. Wielu moich znajomych wśród tej grupy jest. Oni, pamiętam, na początku studiów zastanawiali się, jak to będzie na samym końcu, czy będą mogli tutaj zrobić studia magisterskie. Ja na początek chciałem się dowiedzieć, czy państwo są zadowoleni z kształcenia na tym kierunku. To dobrze absolwenci wychodzą?
Oczywiście, to zabrzmi może nie do końca, powiedzmy, obiektywnie, ale ja zewsząd odbieram takie sygnały, że naprawdę kształcimy na poziomie, który można porównywać z poziomem kształcenia na uczelniach, które kształcą na kierunku architektura i urbanistyka już od 50 czy nawet więcej lat. Te dyplomy, ja miałem przyjemność uczestniczyć, pani profesor Janina Kopiec-Unger zaprosiła mnie na obrony, miałem przyjemność uczestniczyć, na jednej obronie byłem, żeby przyjrzeć się, jak to wygląda.
Mhm.
No, byłem pod wrażeniem. Poziom tych prac, które były składane jako prace inżynierskie, bo to jest ten pierwszy stopień, był bardzo wysoki. Profesor Zbigniew Bać, który był, stał na czele komisji, był też bardzo, no, jego ocena była bardzo pozytywna, jeżeli chodzi o poziom tych prac. Naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Ja myślę, że już wkrótce no, nasi absolwenci wykażą się też tą zdobytą wiedzą w praktyce architektonicznej, bo mamy już sygnały, że zdobywają laury na konkursach ogólnopolskich. Ich wystawa była przecież eksponowana też nawet w parlamencie w Brukseli, także to są też takie no, wymierne osiągnięcia.
Mhm. Właśnie, ale żeby dostać się na takie studia, to przyda się czasami także kurs rysunku, który już po raz kolejny Wydział Inżynierii Lądowej i Środowiska prowadzi. No może na początek, jak taki harmonogram takiego kursu wygląda, czy jeszcze są miejsca, na które można się zapisać, no i czy trzeba trochę pieniędzy wydać i ile na taki kurs?
No może zacznijmy od tej ostatniej kwestii, bo to zawsze budzi największe zainteresowanie. 15 zł za jedną godzinę lekcyjną. Nie wiem, czy to jest wysoka stawka. Wiemy, jakie są stawki w przypadku lekcji prywatnych. To jest na pewno no, przystępna stawka.
Mhm.
Tym bardziej, że zajęcia odbywają się w grupie nie aż tak licznej, bo to jest czwarty kurs. Pan redaktor wspomniał, że już jest pewna tradycja. Tak, to już po raz czwarty organizujemy ten kurs. Nigdy liczba uczestników nie przekraczała 25, także to w takiej grupie są prowadzone zajęcia, a zajęcia, kierownikiem kursu jest profesor Jan Gawron, a zajęcia prowadzą pracownicy, którzy no, z praktycznym rysunkiem architektonicznym mają do czynienia na co dzień, bo to są albo praktykujący architekci, albo osoby, które u nas prowadzą zajęcia o podobnym charakterze. Także uważam, że kadra jest wysoko kwalifikowana i warto w tym kursie uczestniczyć.
Mhm. Pan ma jakieś sygnały, że on pomaga w dostaniu się na studia?
Na zakończenie kursu zawsze jestem zapraszany i chwilę rozmawiam też z tymi uczestnikami kursu. Potem robimy takie rozeznanie, jak wygląda, bo nie wszyscy uczestnicy kursu później zdają u nas, ale robimy rozeznanie, jak im się powiodło w egzaminach wstępnych, bo no, ten egzamin jest jakby pierwszą barierą bardzo istotną.
Tak.
My też niestety dokonujemy takiej selekcji na podstawie tego egzaminu. Nie wszyscy dostają się na kierunek architektura i urbanistyka. Trzeba zdać ten egzamin po prostu. Także no, procent powodzenia jest powiedzmy bardzo wysoki, że no nie wszyscy, jeżeli ktoś wybiera uczelnię, gdzie ta konkurencja jest olbrzymia, po kilkunastu czy 20 na jedno miejsce, no nawet bardzo dobre umiejętności rysowania nie dają pełnej gwarancji dostania się na taki kierunek.
Mhm. Pan wcześniej wspominał o postaci pana profesora Zbigniewa Bacia, który pracuje także we Wrocławiu i tutaj jego wystawa się pojawiła w Muzeum Narodowym. Wystawa się nazywa Habitaty, nasze miejsce na Ziemi. Gdybyśmy tak w skrócie mogli streścić, o co chodzi w tej wystawie, to byłoby bardzo fajnie.
To jest, no, powiedziałbym, niezwykłe wydarzenie. Nasz pracownik ma wystawę w Muzeum Narodowym w Warszawie. Miałem przyjemność uczestniczyć w otwarciu tej wystawy. No, byłem, no, duma mnie, mogę powiedzieć, rozpierała, bo naprawdę było co podziwiać i fakt, że no, pan profesor Zbigniew Bać, przewodniczący Komitetu Architektury i Urbanistyki Polskiej Akademii Nauk, ma wystawę w Muzeum Narodowym. Naprawdę było wielkim wydarzeniem. Ja wspomnę jedynie, że czynię starania, żeby ta wystawa, ona w marcu już będzie, no, kończy się w Muzeum Narodowym. Będę czynił starania, żeby sprowadzić tę wystawę tutaj do Zielonej Góry.
Mhm.
Przy okazji jeszcze proszę mi pozwolić podziękować panu rektorowi, który no, znacząco się przysłużył do zorganizowania tej wystawy, no, wsparł finansowo profesora Bacia znacząco. Ale wracam do tego terminu habitaty, on brzmi tak bardzo dziwnie. To była forma protestu środowiska architektonicznego na blokowiska. Habitaty, ta koncepcja to nie jest tylko koncepcja architektoniczna, to jest koncepcja socjologiczna, psychologiczna. Zrodziła się właśnie w latach 70., 80., wtedy, gdy w Polsce zaczęła dominować ta architektura blokowisk.
Mhm.
Z tym mamy do czynienia do dzisiaj i niestety termin blokowisko brzmi już bardzo pejoratywnie, no, mówimy już o subkulturach. Natomiast to jest pełne przeciwieństwo do blokowisk. To jest, myślę, że będzie okazja, żeby zachęcam, żeby zaprosić kiedyś pana profesora Bacia, żeby szerzej o tym opowiedział. To jest taka forma osiedla, tak nazwijmy, ale to jest też coś więcej niż osiedle, bo tu chodzi o pełne sąsiedztwo, takie w pełni harmonijne sąsiedztwo. Tu górną granicą, o której mówi pan profesor, to jest 100 rodzin.
Mhm.
I to jest taka enklawa, w której żyje się, tak wynika z badań socjologicznych, psychologicznych, żyje się no, najlepiej. Na świecie ta koncepcja jest realizowana dość szeroko. O Holandii pan profesor wiele razy przedstawiał przykłady holenderskie takich habitatów. Natomiast w Polsce no, ciągle jakoś nie może się przebić. Nawet deweloperzy, jak budują te swoje osiedla, budują jednak w formule troszeczkę innej. To nie jest do końca habitat.
No dobrze. Tutaj też w ogóle studenci architektury i profesor Bać to bardzo aktywne osoby. W Zielonogórskiej Gazecie Wyborczej możemy też przeczytać o tym, że właśnie profesor Bać i jego studenci wychodzą naprzeciw oczekiwaniom i spółdzielni i są gotowi no, przynajmniej zaprojektować elewację właśnie takich blokowisk na osiedlu pomorskim. No to też chyba ciekawa taka sprawa, że i studenci, i profesor Bać się angażują w to, co się dzieje tutaj w Zielonej Górze także.
Tę sprawę zainicjował obszerny wywiad profesora Bacia udzielony Gazecie Wyborczej na temat właśnie kolorystyki naszych miast i tutaj pan profesor posłużył się przykładami właśnie miasta, w którym od 2 lat pracuje. No, był bardzo krytyczny wobec kolorystyki tych naszych osiedli. No i tak zrodziła się koncepcja, żeby studenci w ramach swoich prac okresowych wykonali właśnie taką koncepcję no, dekoracji kolorystycznej, elewacji tych wielkich osiedli. Sam jestem ciekaw, jaki będzie efekt. Dla studentów byłaby to no, satysfakcja olbrzymia, gdyby któraś z ich koncepcji została zrealizowana. Ja jako dziekan podziwiałbym też to osiedle i chwalił się, że to studenci mego <laughs> wydziału zaprojektowali tak wspaniałe w układzie kolorystycznym i powiedzmy koncepcyjnym elewacje. No, byłoby to wspaniale, no, tak jak słyszę, to kosztów wykonania takiej elewacji nie podnosi znacząco. W końcu całą elewację trzeba pomalować, ocieplić, jeżeli mówimy już też przy okazji o termomodernizacji, ocieplić, otynkować, pomalować. Czy to będzie jakaś właśnie taka fantazyjna kolorystycznie i koncepcyjnie no, fasada, czy to będzie coś, co powstaje na teraz, no, to jest zasadnicza różnica. Jestem bardzo ciekaw efektów tego postępowania, no, i tej koncepcji.
My również jesteśmy tego bardzo ciekawi, patrzymy już, nas czas mocno goni. Bardzo w takim razie dziękujemy za wizytę w Akademickim Radiu Index. Profesor Jakub Marcinowski, dziekan Wydziału Inżynierii Lądowej i Środowiska, był naszym gościem. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Kwadrans Akademicki. Kwadrans Akademicki. W każdy wtorek o 9:00. Tylko w Akademickim Radiu Index.